21. edycja targu VOX, która dzisiaj odbywa się w hotelu Hilton Warsaw, to edycja wyjątkowa, ponieważ gościmy aż 31 wystawców na rekordowo dużej powierzchni handlowej, ponad 1500 metrów kwadratowych. Targi tegoroczne to pierwsza okazja do równoległego zorganizowania Dnia Architekta, który też okazał się dla nas wyjątkowo dobrym wydarzeniem, jeśli chodzi i o frekwencję tak naprawdę, i o przebieg pod względem zainteresowania naszych zaproszonych gości. To nowe wydarzenie, które połączyliśmy z targami VOX, tak aby równolegle móc pokazać ofertę naszych kluczowych dostawców różnym interesariuszom naszego codziennego biznesu. Ja w tym miejscu chciałbym podziękować za to, że Państwo zdecydowaliście się poświęcić czas i przyjechać do Warszawy po to, żeby spędzić z nami ten dzień handlowo. Dzięki emocjom w giełdzie VOX liczę na to, że wyjechaliście stąd w dobrych humorach, zrobiliśmy dobry biznes i dzięki temu tak naprawdę zobaczymy się ponownie za rok. Dziękujemy.